Cześć, cześć kochani, z tej strony Aga. E, dzisiaj przychodzę do Was już z drugim vlogmasem. No dobra, zobaczymy, co na nas dzisiaj czeka. Zaczniemy sobie od kalendarza od e, Cholinka i Mimi. Dobra, dzisiaj mamy drugi. O, widzę, że pierwszego nie zakreśliłam, ale chyba pierwszego była choinka. A tak sama dla siebie zaznaczę sobie. Dobra. Dzisiaj będziemy rzucać w polu numer dwa i zobaczymy, co nam wypadnie. Piąteczka. Dobra, prezenty. Jakieś prezenty. Zobaczymy zaraz, co to za prezenty. Uwaga! Spraw dzisiaj radość drobnym upominkiem swojemu dziecku, dzieciom lub bliskiej Ci osobie. Ja dzieci jeszcze nie mam, e, także e, zrobię jakąś miłą e, niespodziankę, drobnostkę właśnie dla mojej mamy. Albo dla chłopaka, jeszcze zobaczę. <laughs> Także dzisiaj nic tu nie wrzucamy, ale za to mamy tutaj drugi kalendarz. No to dwójeczkę sobie... A, jest tu nawet status, też wczoraj nie zauważyłam. Dobra, zaznaczamy sobie dwójeczkę. Dobra. I z tyłu też zapiszemy. O, mój kot zawitał. Hej, złaź. A, to. Dobra, chce być tu z nami, to niech sobie chwilę pobędzie. Dobra. To pierwszego dnia był pierwszy, dwunasty, złotówka. I drugi, dwunasty, mamy dwa złote. To już mamy trzy. Super. Dobra, to już chyba wyschło. To wsadzamy dwa złote. Dobra. Dobra, dzisiaj zdrapki chyba robić nie będę, bo robiłam ją wczoraj. Także ją zostawiamy sobie na razie, ale za to mamy więcej kasy do wyzwań. I weźmiemy sobie dzisiaj na pewno te też większe wyzwanka, czyli bałwanka, pierniczki. Z dowolną kwotą nie, rzuć kostką też nie i te drobniejsze też. Dobra, oj, nie tą. Już mamy wyższe kwoty, to będą złotówki i dwójeczki, ale dla odmiany damy sobie teraz z różnych stron, znaczy dwójeczki będą tutaj. Hop. Dobra. Pierniczki będą tutaj. Ciekawe, po ilu dniach uda nam się pierwsze te wyzwania zakończyć.
Dobra. I jak Wam idą przygotowania do świąt? Czy też odkładacie codziennie, czy, czy raczej nie? <laughs> Dobra. Czy wszystko widać? Wszystko chyba ładnie widać. Jeszcze tu posuniemy. Dobra. No to rzucamy. Dwójeczka i mamy złotóweczkę. Oj. Muszę to jakoś ładniej dać. Dobra. Rzucamy dalej. Trójeczka to mamy dyszkę. Bałwanek. Oj, te dyszki lubią wchodzić. Ale tu piąteczka. To dwa złote. Dobra. Drobne się powoli kończą. Może być problem, ale zaraz będziemy szukać, gdzie możemy rozmienić. Chociaż chyba tu nawet teraz bym mogła. Wezmę, bo i tak już zaznaczyłam. Zobaczymy, co my tu za drobne mamy. Zobaczymy, czy jest razem dyszka. Jest, super. To włożymy do koperty już całą dyszkę. Dobra. I mamy więcej drobnych. O. Dobra. No i super. No to rzucamy dalej. Dwójeczka to złotóweczka. No dzisiaj tak skromnie. Oj. Skromnie, skromnie na razie. Trójeczka, dyszka. Bałwanki to są chyba wyzwania, które najszybciej kończę. <laughs> I co my tu mamy? Piąteczka, czyli znowu dwójeczka. Dobra, jakoś tak pomaluję. Dwójeczka. Rzucamy dalej. Trójeczka, znowu bałwanek. No, te bałwanki, te bałwanki. Czwóreczka. O, mamy pierniczka. Oj, tak nie po kolei zamalowałam, ale to trudno. Dobra, musimy dać dwie piątki. No i mamy dwa złote, więc no będziemy rzucać do skutku. No nie mamy jak dać dyszki niestety. Oj, te dyszki. Dobra, jedynka to złotówka. I i tak wyboru nie mamy, więc chyba tą złotówkę też wrzucimy tutaj. Oj, zasłaniam Wam wszystko. Też tutaj do śnieżynek wrzucimy tą drugą złotówkę, bo, bo i tak została tylko jedna. Dobra, więc zobaczmy, co my tu mamy. Tutaj już choinki nam się prawie że kończą. I nie mamy też jak rozmienić, bo tutaj są dwa złote, a dochodzą tylko cztery.
No cóż, będzie trochę gruba koperta, ale jutro pewnie już nie będzie taka gruba. Tutaj bałwanki, bardzo lubię to wyzwanie, bardzo lubię odkładać dyszki właśnie. Już mamy tutaj, wow, dziewięćdziesiąt złotych. To już bardzo dużo. Dobra. Tutaj mamy dyszkę. Sobie na pewno rozmienię to w międzyczasie. Już nawet nie pokazuję, jak to rozmieniam, bo to, bo to tak na szybko robię. Dobra. I tutaj, kurczę, trochę hałasuję, trochę chrząkam. Trochę chaotyczny filmik będzie. Dobra. I tutaj też już powoli się uzupełnia. Dobra. No to co? Kasa się rozeszła. Piszcie w komentarzach, czy Wy też codziennie odkładacie, czy Wy te sobie kalendarze adwentowe i tak dalej odpuszczacie w tym roku. A ja co? No to żegnam się z Wami i do zobaczenia jutro. Pa!